Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek, zanim przejdziemy do konkretów, jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie, a niesamowicie pomaga rozwijać kanał, także dziękuję serdecznie za każdą zostawioną łapę w górę. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Jest kupon od Grzegorza, który ostatnio trafia te kupony za cztery tysiące i są trzy podstawowe kupony za stówkę. Zanim do kuponów, no to najpierw promocja ze zwrotem kasy za przegrany kupon dla nowych graczy. Bardzo fajna promocja, warto wysłuchać. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, nie musicie obracać, nie trzeba grać dalej, wszystko jest do wypłaty, dlatego ta promocja jest taka fajna, bo nieważne czy macie ten zwrot, czy kupon wchodzi, no to kasę można wypłacić. To jest najważniejsze w tej promocji, że nie trzeba, nie ma przymusu grania dalej. Osoby zainteresowanie, zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dwie minuty, można działać. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy użytkowników, zapraszam na naszego Instagrama, wszystkie linki w tym wypadku macie w opisie pod tym filmem, także wskakujcie serdecznie, serdecznie zapraszam. Tutaj szybkie podsumowanie, jak to idzie z tymi kuponami standardowo za, standardowymi za stówkę. No zdecydowanie Artur na prowadzeniu i, i warto sprawdzać, co on sobie tutaj gra. No i słuchajcie, jeszcze konkurs. pięć dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem, w komentarzu typujcie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Paris Saint-Germain a Montpellier. Dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli taki konkursowy standard. No i teraz przechodzimy do kuponu Artura. Artur tutaj idzie w rożne w meczu Leverkusen i Mainz. Leverkusen oczywiście overowa drużyna, oni bardziej atakują niż bronią, więc tutaj Artur właśnie przede wszystkim patrzy na to, że to powinien być ofensy-, ofensywny, fajny, szybki mecz i wrzuca tego overka Rogali i do tego to P S G w pierwszej połowie, że będą prowadzili do przerwy. No w to cały czas jest wiara w to P S G. Oni, no trochę się ich hejtuje, ale mimo wszystko siedem meczów w lidze, siedem zwycięstw, styl troszkę mniej istotny, komplet punktów jest. Tutaj Artur liczy, że odpalą i w pierwszej połowie już będą prowadzić, to znaczy będą prowadzić do przerwy. Z tego dwieście dwadzieścia pięć złotych. Dalej mamy kupon od Błażeja, no, który miesiąc i tak już ma spisany na straty. Tutaj mamy overek półtora gola Milanu po kursie jeden pięćdziesiąt w meczu ze Spezią. Gol Haalanda po kursie jeden sześćdziesiąt, trochę niski moim zdaniem jak na strzelca. I jeszcze jest Legia z remisem i under trzy i pół goli w meczu z Rakowem. To będzie na pewno ciekawe spotkanie. Tutaj trzysta czterdzieści osiem złotych i jest jeszcze trebel od Daniela, czyli no taki niemiecko-holenderski trebel, bo mamy overek dwa i pół goli w meczu P S V Eindhoven z Willem Twee. To mi się wydaje fajna opcja. Mamy Botim to Score w meczu Hanzy i Schalke. Jeżeli chodzi o te ekipy w drugiej Bundeslidze w tym sezonie, to faktycznie dziury w defensywie.
A w ofensywie często coś tam wpada, więc też można by sobie to spróbować. I jest jeszcze overek dwóch i pół goli w meczu Feyenoordu i Nijmegen po kursie jeden czterdzieści trzy, overek dwóch i pół goli, czyli no dosyć niski kurs. Mamy taki overowy kupon od Daniela, dwa razy overki i both team to score. No i jest jeszcze kupon od Grzegorza, który trafił dwa takie piękne kupony, które teraz widzicie. Gdzieś tam po drodze trafiła się jedna wtopa na cztery tysiące i dzisiaj gra kolejny kupon za cztery tysiące, który widzicie dokładnie teraz i zapowiedział, że jeżeli trafi, to oczywiście gra dalej, jeżeli nie trafi, to biorąc pod uwagę to, że będzie miał dwa trafione, dwa nietrafione i cały czas piękny profit, bo aktualnie to jest ponad piętnaście tysięcy profitu, to jeszcze raz będzie próbował, więc trzymamy kciuki, żeby no żeby po prostu był trzeci trafiony kupon za cztery tysiące. Piękna stawka, piękna wygrana. No i mam nadzieję, że dobre typy. Ostatnio te typy Grzechu daje dobre. Sam fakt te, tego, że po trzech kuponach ma te piętnaście tysięcy czystego zysku, czystego zysku, to nie jest tam, że z wkładem, czysty zysk, nie? No piękna sprawa, trzymamy kciuki i oby, oby się udało, tylko pamiętajcie, to są propozycje innych graczy, może się zesrać, żeby do nikogo nie było pretensji, tak jak em, kiedy to było? W czwartek. W czwartek nie wszedł kupon od Franka, Barcelona zawaliła, e, no niestety, tak to, tak to bywa i, i trzeba mieć to na uwadze. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i oczywiście słyszymy się jutro. Dobrego dnia, pozdro!